Nazywam się Robert Gil. Od dwudziestu pięciu lat jestem kardiologiem. Wiadomo, że na kardiologię składają się poszczególne działy. Każdy z nich jest bardzo ważny. Dotychczasowe doświadczenia mówią o tym, że chwilowo jeden z działów może przeważać nad drugim, czytaj z lepszymi wycenami, z lepszą pozycją negocjacyjną, z, z większą mocą rozmów, jeśli chodzi o zarobki z dyrekcjami szpitali czy centrów, centrów medycznych. Ale nie o to chodzi. Postuluję i zrobię wszystko, aby nas zjednoczyć. Pieniądze są jedne dla kardiologii. Wszyscy powinniśmy mieć swoje procedury wycenione tak jak trzeba, w oparciu o to, jakie doświadczenie jest w innych krajach. Nie powinniśmy odkrywać Ameryki na nowo. Nie powinniśmy preferować jednego działu nad drugim. I trzeba wszystkim nam sobie zdać sprawę z tego, że jeśli nie będziemy mówili wspólnym językiem, jeśli nie będziemy godzili się na cząstkowe uzgodnienia, a będziemy mówili jednym zdaniem, co, co należy zrobić, to osiągniemy sukces. Jeśli zostanę wybrany na prezesa, tym się będę kierował. Reprezentanci poszczególnych działów będą budowali program ogólnych warunków wycen, ogólnych warunków współpracy z urzędami centralnymi i samorządowymi. Tylko i wyłącznie wspólny cel, nie chwilowe zabezpieczenie jednego z cząstki, jednej z cząstki z kardiologii zapewni nam długofalowy sukces.